Jesteśmy już, sądzę, niedaleko. Ojeju. Ojeja, jeja, golem znowu. Ała. P. Tak. Patrzcie, jaki potężny jest miecz wody. Starczył jeden cios w czerep, żeby zdjąć stamtąd osłonę i <laughs> pokonać golema. Przy czym nawet przy poprzednim mieczu trzeba było się chwilę namęczyć, więc tutaj po prostu nawet nie widziałam sensu, żeby uruchamiać spowolnienie czasu. Po prostu nie było potrzeby. Książę wystarczająco dobrze poradził sobie z tym bez pomocy piasków. Chcieli mnie okrążyć, ale im nie wyszło. Bardzo im nie wyszło. Okej. To tam na szczycie schodów widzę jest już kolejna studzienka, więc zregeneruję sobie życie. Żyć nie umierać dosłownie. Przedrę się jeszcze przez te nieszczęsne młoty, czy co to jest. Swoją drogą, taki mechanizm musi zużywać niesamowicie dużo energii. No bo to jednak troszeczkę kosztuje uruchomić taki wielki kawał skały. Łypsum, łypsum. Ile my tu już razy byliśmy? Kilka chyba. No, przynajmniej raz, kiedy wracaliśmy z wieży mechanicznej.
Tell me I'm not too late. All is happening as before. No, I must not let him pass. I'm sorry. The mask. It's loose.
Bałaganisz, książę, zostawiasz po sobie rzeczy leżące nie na swoich miejscach. Inna sprawa, że w tym momencie akurat fakt, że Dahaka zabił księcia tamtego, powinien spowodować, że ten automatycznie powinien przestać istnieć. Ponieważ gdyby nie tamten, to tego by nie było. Nie mógłby założyć maski. I to jest jeden z większych fabularnych baboli, jaki popełniono w tej grze. Jeden z takich bardziej znaczących. Teraz wreszcie możemy udać się do sali tronowej ponownie. Oh, how, uch. I ponownie skonfrontować się z Kaileeną, czyli z cesarzową czasu. Ała, to zabolało. Na szczęście tam dalej będą te studzienki z życiem. Znaczy w sensie tfu, tfu, tfu z wodą. Hypsum, hypsum, pospiesz się, książę. Nie mamy całego dnia, żeby tutaj zwiedzać już znane sobie korytarze należące do cesarzowej. Tutaj spokojnie sobie wejdź, tak. No i tutaj się w tym momencie uleczę jednak. Z tego, co mnie pamięć nie myli, czeka nas tak naprawdę ostatnia walka. Przez wiele osób traktowana jako... <clears throat> przepraszam. Jako walka bonusowa, czy wręcz ukryta sekwencja. Ona była na drabinie przecież.
Time is running low. You ready? I've been thinking, Kaileena. There is little for you on this island, and there will be less still once I've stood before your mistress. Come with me to Babylon. You'll have a chance to begin a new life, free from the evils of this place.
I'm sorry, Prince, but I cannot take you up on your offer.
Mam wrażenie, że tutaj odezwało się lenistwo twórców i nie chciało im się po prostu robić nowej cutscenki. Po prostu puścili tę samą, co ostatnio. Tutaj już jest inna cutscenka.
It doesn't have to end this way. Come with me, into the present.
So you can kill me in your own time instead of mine? <clears throat> I'm sorry, Prince, but only one of us can cheat fate today.
Kaileena, Empress, listen!
No! You listen! The timeline has said you will kill me, but I will change the timeline!
Piaski czasu działają nawet na cesarzową. Jak widać. <laughs> Tak naprawdę to moglibyśmy spokojnie sobie żyć tutaj w przeszłości, ale książę jednak wolałby wrócić do teraźniejszości, więc wracamy z nim. Chociaż ciekawe jest to, że Dahaka nie ścigał księcia w przeszłości, za to... Tak, bardzo ciekawe. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Bo Dahaka w przeszłości miał nas głęboko w nosie. Nie interesował się nami. Pomijając ten jeden epizod, kiedy zaatakował, kiedy było dwóch księciów, jeden w masce, drugi bez, to tak naprawdę no whatevs. Więc zastanawiam się, jak odległa była ta przeszłość, że książę był tam normą. Ciekawe. I w tym miejscu już nie ma odwrotu. Bo jak widać, z powodu budowy muru nie cofniemy się. Nie ma mowy. Czy ja mam drugą broń? Mam drugą broń. No to ją sobie zachowam.
I know what you've seen, what you think you've seen in the timeline.
Then you know I have no choice.
There is always a choice, Kaileena.
Then I choose to live, and for you to die.
Stand down! I do not want to kill you!
Even if you don't want to kill me, you will. The timeline demands it.
No, Kaileena, you can change your fate. I have done so. A terrible beast was destined to take my life, but I have freed myself from...
What is that thing?
No! How is this possible? I've stopped Kaileena from dying in the past. There are no sands in the hourglass. It is Kaileena who does not belong in this timeline. The beast is after her now. In bringing her here, I have sentenced her to death. This is all your fault! Could this be? This sword, it seems to protect me from the Dahaka. Perhaps the beast is not so invincible after all.
Tak, po pierwsze, cesarzowa jakimś dziwnym trafem nie ma zielonego pojęcia, kim jest Dahaka, mimo tego, że podczas poprzedniej walki wspominała go. To jedna sprawa. Po drugie, jakimś cudem Dahaka ma coś przeciwko cesarzowej w teraźniejszości, a zupełnie nie miał nic przeciwko naszemu księciu w przeszłości, dopóki oczywiście nie pojawiło się dwóch książąt. I dodatkowo co jeszcze? No, ta walka jest upierdliwa. Bardzo. Na szczęście cesarzowa skapnęła się, <laughs> o co toczy się teraz gra, jak wielka jest stawka i nam pomaga. Te piaski czasu wokół to jej robota. Tego ataku nie da się wykonać na moim padzie. Po prostu się nie da i koniec. Dlatego tutaj musiałam posłużyć się klawiaturą, ale nie wiem, czy jest to błąd związany z padem od Xbox One, czy z dowolnym padem. I koniec walki. Albo i nie. Ups. A jednak tak. Biedny nasz kochany Dahaka nie był w stanie wytrzymać odrobiny wody.
Together, we built this vessel. Together we left the island. And together, we returned to Babylon.
All that is yours is rightfully mine. And mine it will be. Your journey will not end well. You cannot change your fate. No man can.
Wow, udało się pokonać Dahakę. Niech was to, co się tam wydarzyło, nie zmyli. Ta walka jest naprawdę trudna i naprawdę upierdliwa. Przede wszystkim jak Dahaka wydostanie się z tego zwisu, to regeneruje sobie życie i walczysz tak naprawdę, człowieku, prawie że od zera. No dobra, może nie do końca od zera, bo Dahaka ma tylko pół życia, a nie full pasek. Ale mimo wszystko musisz zbierać piaski, które zużyłeś i nie zawsze jest to wykonalne, bo Dahaka wcale nie siedzi i nie czeka w jednym miejscu na to, aż sobie zbierzesz piasek i podejdziesz do niego ponownie, tylko się przemieszcza po całej arenie. Przy czym, kiedy pierwszy raz próbowałam nagrać walkę z Dahaką, w pierwszej kolejności w ogóle mi się książę zawiesił i nie chciał nic zrobić. Wyłączyłam nagrywanie, zaczęłam próbować jakoś rozwiązać ten problem. Po czym Dahaka zaczął skakać jak zajączek po całej arenie. Dalej, co jeszcze mi się przydarzyło w tym czasie? Aha, tak, całe piaski czasu zostało nagle na samym początku walki wsiorbane, także nie miałam nic ani w kontenerach, ani na arenie. Także wow, cała plejada bugów. Jednego z tych bugów niestety mniej śmiesznego udało mi się uchwycić i zobaczycie go sobie w bloopersach.
Ale tak, jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło. I jestem pod wrażeniem tego, że udało mi się tak wstrzelić pomiędzy czas, kiedy większość bugów zaczyna występować i pomiędzy momentem, kiedy Dehaka stwierdził, że rozwalimy sobie księcia. Także ja to sobie teraz odpocznę. No i teraz szykujemy się po pierwsze na bonus. Zostało mi do pokazania wam, gdzie znajdziecie ukryte bronie w tej grze oraz grafiki, które udało się odblokować. Niestety nie jestem pewna, czy udało się odblokować wszystko, chociaż jestem pewna, że udało mi się znaleźć wszystkie skrzynki. Chyba że gra zbugowała zupełnie tę skrzyneczkę z samego początku, którą wzięłam, tą przy bodajże wieży mechanicznej. Tam, gdzie pamiętacie, ona zniknęła. Tak mogło się zdarzyć, że mogło to wsiorbać. Dobra. Będę musiała się zorientować co i jak. W każdym razie odblokowaliśmy sobie trochę grafiki w ogóle. No i właśnie ta broń. Okej, to zobaczymy się jeszcze w bonusie w Warrior Within, a potem już przechodzimy do dwóch tronów, gdzie jest zakończenie trylogii i zwieńczenie całej serii tak naprawdę. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę nagrywać Zapomniane Piaski. Nie uważam tego za część trylogii. W ogóle to nie może być uważane za część trylogii, bo jest czwartą grą w serii, że tak powiem. Wciśniętą na siłę pomiędzy Piaski Czasu i Warrior Within, czyli Duszę Wojownika. Więc Zapomniane Piaski nie wiem, czy puszczę kiedykolwiek. Może tak, może nie. To jest bardzo słaba gra, więc w sumie może tylko dla kompletności, bo przyjemności z tego wielkiej raczej nie będzie. Może to będzie wciśnięte gdzieś jako seria poboczna. No, tak czy owak, widzimy się w kolejnych filmikach. Cześć!
Destroy him. I have failed. Stop the intruder.